Właśnie wybieram się do miasta, żeby zobaczyć świąteczne dekoracje. Właśnie dojeżdżam. Zobaczymy, jak to na mieście w tym roku wygląda.
Zejdź na morza brzeg, cicha noc, święta noc.
Na razie
Cisza nad wodami, księżycowy złoty most.
nie widać.
Wschodzi spośród gwiazd gwiazda, co wiedzie nas. Most nad przepaściami głębin, które dzielą świat. Kto serce Twe i żar jego wzmógł, byś szedł przez rozkołysane zwierciadło wód. W polu ostaw pług, zboża ruń, wełny trzód. Troski, gniew i zawiść, porzuć wszystko w onym dniu. Wśród morza łez czyj głos woła mnie?
Przez łez morza, morza cierpień na drugi brzeg. Więc wstań, już czas, kto żyw, w drogę czas, by most stał się nad przepaścią, co dzieli nas.
Jest tutaj na rynku choinka z Mikołajem. A Mikołaj sobie poszedł. Mamy też koło ratusza kolorowe, świecące drzewka. Może jeszcze jest za jasno. A będziemy jeszcze wracać. To sfilmujemy. Mikołaj robi zdjęcia. No i tak wygląda pierwsza świąteczna zauważona dekoracja. Tutaj po drodze nic nie widać. Mamy tu szereg świątecznych stoisk na rynku. Nie wiem, czy te światełka wyjdą. A tutaj mamy właśnie wieżę ratusza.
Wszyscy kochamy. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Mamy jeszcze tutaj u góry dekorację jakąś taką świetną, ale nie wiem, czy jeszcze za wcześnie, albo jeszcze nie świecą te lampki. Ale nic, przejdziemy się dalej. Kolejne świecące się drzewka. No i cały pasaż, deptak z kioskami różnymi świątecznymi, kiermaszami. A tam na górze widzę, są takie kolorowe siateczki. Ładnie to wszystko wygląda. Tutaj przy bocznej ulicy koło deptaka mamy jeszcze też jakieś takie iluminacje, ale bardzo skromne. Tam na deptaku dalej prosto nic nie ma. Tutaj ta też uliczka. Czyli praktycznie dekoracje to są tylko i wyłącznie w mieście. Tutaj w rejonie ratusza. No, okazale zawsze wygląda pomnik Bachusa. To jeszcze o wieczornej porze nigdy nie filmowałem. No i teraz się przejedziemy już znowu koło ratusza, ale już rowerem.
Ach, ubogi żłobie, cóż ja widzę w tobie? Droższy widok niż ma niebo w maleńkiej osobie. Droższy widok niż ma niebo w maleńkiej osobie. Zbawicielu drogi, takżeś to ubogi. Opuściłeś śliczne niebo, obrałeś barłogi. Opuściłeś śliczne niebo, obrałeś barłogi.
Dzień świąteczny, ale dużo dekoracji.
Czyżeś nie mógł sobie w największej ozdobie obrać pałacu drogiego, nie w tym leżeć w żłobie?
Przejdziemy teraz dookoła ratusza.
Obrać pałacu drogiego, nie w tym leżeć w żłobie.
O, dekoracje, gwiazdki.
Gdy na świat przybywasz, grzechy z niego zmywasz, a na zmycie tej sporności gorzkie łzy wylewasz. A na zmycie tej sporności gorzkie łzy wylewasz.
Dobra. Żartuję. Ha! Muszę dopiero odpuścić. To będzie dekoracja. Tylko mieć pieniądze, nie? Mam Mikołaja tutaj. Idzie sobie na spacerek. O.
Bardzo dziękuję, wesołych świąt panu życzę.
<laughs> Nawzajem.
Jest czas na sen dla smutnych myśli. W siwej chmurze wszystkich dni. Niechaj martwi wyjątkowy smak. Niech magia każdy dzień zanim zniknie noc. W siwej chmurze wszystkich dni.
A może tam przejdziemy.
Będzie ma w sobie szary moc, przyjdzie cicho tak jak to, by dobrą ci nowinę dać, piosenkę na święta.
Ale z tym, że trzeba 2011 połączyć.
Dobrze, razem, na pewno. Bez wstępu.
Amnas2011.
Dobrze, piszę.
No. Jutro, No, jutro będzie.
Jutro mam szukać, tak? Dobrze. Dziękuję bardzo.
Zapukaj.
To już wyjeżdżamy z miasta. Z Mikołajem żeśmy się
Tobie, mały Panie,
przywitali i pożegnali.
Tobie, Królu nasz, sianko na posłanie pragniemy dzisiaj dać, pragniemy dzisiaj dać. Tobie, mały Panie, Tobie, Królu nasz, korne powitanie pragniemy dzisiaj dać, pragniemy dzisiaj dać.
Jest jeszcze rozdawania czołg idzie. A idzie normalnie dobrze.
Boże, Boże, spraw, by spokój przyszedł z nim, by świat zbłąkany ocalił Boży Syn,
Czołg ma spadek.
by świat zbłąkany ocalił Boży Syn.
Sztandar.
Tobie, mały Panie, Tobie, Królu nasz, serca miłowanie pragniemy dzisiaj dać, pragniemy dzisiaj dać. Tobie, mały Panie,
Jesteśmy na
Tobie, Królu nasz, Wiary swej wyznanie pragniemy dzisiaj dać.
Wojska Polskiego.
Pragniemy dzisiaj dać. Boże, Boże, spraw, by spokój przyszedł z nim, by świat zbłąkany ocalił Boży Syn, by świat zbłąkany ocalił Boży Syn.
Idziemy do nowego ronda. Będziemy tutaj filmować.